Cześć piękni ludzie. Wydarzenia ostatnich tygodni sprawiły, że znajdujemy się w bardzo nietypowej sytuacji. Możliwości prowadzenia aktywności fizycznej zostały mocno ograniczone. Ograniczone prawie wyłącznie do warunków domowych. To trudne. To trudne zarówno fizycznie, jak i psychicznie. I wszyscy musimy sobie z tym jakoś radzić. Ale przez najbliższe tygodnie, dzięki fantastycznej inicjatywie marki Samsung, będę Was w tym mocno wspierał. Dołączyłem do akcji, która nosi nazwę Wyzwanie Galaxy. I wspólnie będziemy Was motywować i zachęcać do dbania o siebie. Ale do rzeczy. Co tydzień będę miał dla Was wyzwanie. Będą wyzwania łatwiejsze, wyzwania trudniejsze, wyzwania śmieszne. Na każde będziecie mieli 7 dni. Zadania, które dla Was przygotuję, będą miały Wam pomagać w integrowaniu się, w dbaniu o ciało i dbaniu o zdrowie, bo o to tak naprawdę podczas tej akcji walczymy. A dodatkowo co tydzień będę miał dla Was nagrodę. Nagrodę w postaci Galaxy Active Watch 2. Takie oto urządzenie co tydzień powędruje do jednej osoby, która moim zdaniem najlepiej poradzi sobie podczas wyzwania. Będą też nagrody dodatkowe i będzie wielki finał, który z pewnością przerośnie Wasze najśmielsze oczekiwania. Ale o tym nie mogę jeszcze do końca mówić. To, co jest najważniejsze, to, co powinniście zapamiętać. Już jutro u mnie na kanale, tu na Instagramie pierwsze wyzwanie. Razem tworzymy Team Jacek. Zapamiętajcie ten hashtag. Liczę na Was i do zobaczenia jutro.